Dzień dobry, za mną stoi przyczepa Debon C300 ALU do przewozu najróżniejszych ładunków. Zapraszam na szybką prezentację.
Sprawdź prawdziwe raty 0%. RRSO 0% tylko w Nowim.
Przyczepka jest hamowana, widzimy tutaj na dyszlu hamulec, ma też jedną ośkę, a jeżeli już rozmawiamy o dyszlu, to spójrzmy, zwróćmy uwagę na to, że jest on wygięty. To oznacza, że jest tutaj zamontowane niezależne zawieszenie Pullman 2, czyli właśnie wygięty dyszel, dzięki czemu buda przyczepy jest osadzona niżej. Dodatkowo przy ośce znajduje się wahacz, sprężyna oraz amortyzator. No i to zawieszenie Pullman 2 sprawia, że przyczepa jest bardziej stabilna podczas jazdy, no i też ładunek w środku jest stabilniejszy. A jeżeli już mówimy o środku, to chętnie zaproszę Was do środka. O właśnie, tak się prezentuje przestrzeń ładunkowa tej przyczepy. Ona ma długość 3 metrów, szerokość 1,55 m, a wysokość 1,90 m. Moi drodzy, tutaj widzimy, że mamy zamontowane takie uchwyty na pasy w ilości 4 sztuk, ale wiem również, że nasi klienci montują sobie tutaj do tych aluminiowych boków jakieś półki, szafki i przerabiają te przyczepy na przykład na mobilny warsztat. Po mojej lewej stronie LEDowa lampa. I jeszcze wróćmy do tego trapu, ponieważ ten trap również możemy otworzyć na bok. Dokładnie tak jak w przyczepach końskich. Jedyne, co musimy zrobić, to zamknąć tutaj tę klamrę, ona służy nam jako zawias, i odpiąć tutaj ten sworzeń. O właśnie, tym sposobem otwieramy przyczepkę na bok. No i co? I przyczepa jest wtedy <laughs> otwarta. Dodatkowo kliny pod koła z jednej i z drugiej strony, podpory rurowe, ponieważ przyczepka jest na jednej osi, więc żeby nam się ona nie obaliła do tyłu, otwieramy wtedy i montujemy. W zasadzie zabezpieczamy te podpory, żeby trzymało nas i nie wywaliło w tył. Drzwi boczne, przez które również możemy wejść do środka, zamykane na kluczyk, i te drzwi boczne, jak tutaj zwrócimy uwagę, one mają tutaj taki blokador drzwi, żeby nam przyczepka, znaczy nie tyle co przyczepka, ale te drzwi na wietrze jakoś się nie zamknęły. Moi drodzy, to jest temat wyprzedażowy, przyczepka jest w wyprzedaży w gratisie. Dajemy Państwu przy zakupie tej przyczepy te alufelgi oraz informuję o możliwości finansowania, czyli kredyt, leasing, kredyt RRSO 0%. Jeżeli są Państwo zainteresowani taką przyczepką, a może nieco mniejszą lub może w innym kolorze, zapraszamy serdecznie do nas tutaj do Kotlina na plac lub do zadzwonienia pod jeden z tych numerów telefonu, które są pode mną. Ja życzę wszystkiego dobrego i kończymy na dzisiaj. Do zobaczenia.
Sprawdź prawdziwe raty 0%. RRSO 0% tylko w Nowim. Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.